Już, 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 już.
Wyjdziesz, Barbara? Bo ja to chyba jednak tam się nie chcę.
No którędy?
Merci.
Dobry.
Buongiorno.
O, ile jeszcze z tyłu było miejsca?
Barbara idzie? A, poszła już. <laughs> O. Oj, oj, oj. O ludzie.
O ludzie.
O. Oj, znowu nagrywam nie tak jak trzeba. Ale super.
Ale
Coś tu śmierdzi.
coś nie.
No, nie chcę mówić. Stateczek sobie sunie. Pięknie. Łódeczki lśnią w słońcu. Co? No. Tak, to jechało jakieś trzysta tysięcy złotych.
Chyba będzie dziewięć dziewięć Porsche.
Myślałam, że to więcej.
Y, nie, sorry, to mogło być, no tak, czterysta pięćset, jak to było dziewięć dziewięć trzy, a chyba było i to kabrio. Ostatni wiatrakowiec.
Fajnie, nie? Czekajcie, to ja to zrobię po swojemu.
Mm-mm.
Halo?
A to jak to?
Czekajcie, zrobimy to tak.
Teraz wszyscy.
A to zaraz zrobimy.
Czekaj, to rzucę Pawełkiem najpierw.
Nie, nie, naprawdę zaraz spokojnie na środek stań, proszę bardzo.
A, to ta trawa tu tak kiśnie i dlatego tak śmierdzi.
Swatunia. Chodź do foty.
Jak w Juracie.
Hmm?
Swatunia.
Co?
No zróbcie sobie, wiecie, robimy zdjęcia.
Mhm.
Nie, zaraz zrobimy sobie wszyscy spokojnie.
Zrobiłyśmy zdjęcie?
Bo chyba...
Ładne?
No chodź tutaj.
No chodź tu. Oni wyjdą z tamtego.
Chodźcie wszyscy razem, jeszcze sobie zrobimy.
Dobra, możemy.
Wszyscy razem?
Mhm.
A z którego?
Chodź, musisz stanąć bliżej.
Ci chłopcy chyba chcą mieć też zdjęcie tutaj.
Mhm. To się nie śpieszymy. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm.
Tylko, ale on właśnie chyba tylko, poczekajcie, trzech będzie łapał.
O, teraz. Bo to musi być na jednej
Tak.
odległości. Dobra.
Bartłomiejkiem, chodź tu.
Miodzio.
Bartłomiejkiem.
Dobra, następni.
Biedny.
<laughs> Prosimy następną parę.
Te, te ciepłaki chcą.
No.
No właśnie, patrz.
Tu się par. A weź trochę, Martyna, wysuń do słońca głowę, bo tak się zas... O.
No, opal się trochę.
A teraz coś miłego powiedzcie.
Miód.
<laughs> Można lepiej.
Można?
<laughs> Wyżej.
Na przykład.
A co, Paweł?
Aha. A co Paweł? A co Paweł? Proszę bardzo, państwo, wsiądzie, o, już.
Pan domknie.
Wow. Mogłem ci zamknąć jak Ben Affleck, Jennifer Lopez.
Dobrze wykręcamy.
Jak pierdutnął drzwiami.
No. Widać, że dobry dzień mieli.
No genialnie.
Kolejny dzień wybierania płytek do domu.
Jak facet ma, pamiętacie?
Ten, jakie mamy piękne.
Jak facet ma zły dzień, to szuka kumpli, a jak facet ma dobry dzień, to szuka go żona.
To żona go szuka.
Genialnie.
Ja też mam fajne. Jakby co?
O, takie ładne.
Jedzie tam coś z tyłu? Bo nie widzę.
Świetne.
Nie, wolne, wolne.
Wolne.
Dawaj, atak, no.
To jest to, jest to, co ja lubię. Zielono, niebiesko. Ty, mamy lepsze foty stąd niż tej kolejki.
Myślę, że tak może być, no.
No taka lepsza solina bym powiedział, no.
Lepsza solina.
O, nasz?
Możemy tu jeszcze stanąć.
Nie, tu już chyba.
Też by było dobrze.
Chociaż też jest spoko, ale to jest chyba dla rezydentów.
Tak, już tyle jesteśmy.
Tak, Paweł.
Tak, to, to czyli...
Ja się czuję jak rezydent.
Prze, prze, przepraszam, ja tak jestem trochę stąd.
Ale ładnie.
Przez Kubę.
No. Jesteś.
Nawet masz taką karnację włoską.
No. Typowa Włoszka. Sucha Włoszka.
Ale widziałam, jeden się dzisiaj tak zapatrzył na ciebie.
Na mnie?
Na Martynę! A wygląda na raczej takiego tutejszego chyba.
Mhm. Nie widział takiej jeszcze. O, co to było?
Łańcuchy.
Łańcuchy z tyłu.
A, łańcuchy, tak. Trzeba było je założyć, mówiłem od razu. Się tak nie telepało to.
A nóż.
Basiula, dawaj telefon.
A tak już.
Ładowanko.
Będzie ładowanka.
<laughs> Tym razem telefon. No i, i tym optymistycznym, no.
No. Także tego.
A, Bellagio, prosto.
Ale fajnie.
Palazzo, Lema, Molina. No, fajnie.
Ale wąsko.
Dlatego mają te pady.
No.
I te pięćset.
Nie chciałabym takich dużo mam.
Jaki jest sens tutaj mieć duży samochód, prawda?
Żaden, no kurde.
Tylko na długie trasy, autostrady jakieś.
No ale oni, oni po autostradach dymają tymi pandami i całą resztą.
Ewentualnie. Nie. Tutaj chcecie?
Nie, tu chyba już. No lepsze, lepsze niż tam to nie będzie, nie?
Już. Ewentualnie sklep jakiś.
Jakby był.
Dobra.
O, komuś się zachciało.
Tutaj gdzieś może być sklepik jakiś.
No i faktycznie ten samochód ma to sens.
Tak tyle byśmy nie zobaczyli poza oknem. Dojechalibyśmy, bo byśmy wracali.
I weź się tu mijaj dwoma większymi samochodami teraz.
No.